Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku reanimacja Fiata Punto. Legendarny Fiacik dostanie dzisiaj nowy olej. Wymienimy sobie olej na Platinum Classic Mineral 4,5 litra 15W40. Wcześniej użyjemy sobie płukanki oraz mamy jeszcze filtr, filtron, więc zabieramy się do roboty. Zaczynamy od płukanki. Wlewamy ją do silnika. Ona ma wyczyścić z silnika cały syf. Dzięki temu wyleci więcej oleju.
Niech to się otwiera. Jest.
Wlewamy, tylko...
Sprawdziłem poziom oleju, jak jest.
A, to trudno.
Czekaj, wziąć ten?
Poziomu nie trzeba sprawdzać. Wlewamy do końca. Cała zawartość została wlana. Teraz uruchamiamy silnik na 5-10 minut na biegu jałowym. Musimy rozgrzać całą mieszankę w silniku. Silnik chodzi sobie 10 minut już. Został rozgrzany do temperatury roboczej. Możemy zgasić silnik. Przed przystąpieniem do spuszczania oleju musimy odkręcić korek.
Wyciągnąć korek. Nie odkręcamy go jeszcze raz.
Wyciągamy korek. Jego się nie odkręca, tylko wyciąga w tym samochodzie. No i musimy wyciągnąć jeszcze bagnet.
Muszę powiedzieć, że dobrze było.
Dobrze, dobra, chuj.
Dobra, mamy to.
Mamy miskę do oleju oraz klucz 12 imbus. Dzięki niemu odkręcimy śrubę spustową tutaj w misce olejowej. Tak z boku jest, widzę wszystko.
Tak?
Poszło. Oho, ale syf.
Dobrze założyłem, patrz. Bo to jest gorące. Mnie w ogóle nie poparzyło. Poczułem chwilę troszkę ciepła. Widzisz?
No.
Ale zupa. Olej wygląda, jakby był wieki niewymieniany.
Ale gładko powiedz, że to, że już powiedzieć, że gładko spłynęło, nie?
Tak, dzięki temu, że zastosowaliśmy płukankę, olej się rozrzedził i bardzo gładko spłynęła cała zawartość.
Bez żadnych problemów.
Kluczem do filtrów oleju wykręcimy sobie nasz filtr. Znajduje się przy misce olejowej. Musimy dostać się do niego od dołu. Nasadzamy klucz.
Kurwa, chuj z tego, muszę sobie poluzować.
Musimy poluzować klucz.
Tak? Poluzowało się? Kurwa, w którą to stronę już chuj nie wiem. Ja pierdolę.
Dobra, spokojnie, bez nerwów. Musimy sobie jakoś poradzić. To jest tylko klucz.
Dobra, to jeszcze raz.
Dobra, jest poluzowany, jest dobrze. Wykręcamy. O, i teraz zaciskamy ten klucz na filtrze. I wykręcamy. Rób większe ruchy, żeby nie kręcić tym cały czas.
Pójdź ręką.
Później już ręką pójdzie.
O, już jest chyba gładko, już pójdzie.
Już, o, idzie, już, już. On ledwo się trzymał tutaj. Tak jak to jest wszystko w Fiacie Punto. Ledwo chodzi, w ogóle ledwo się trzyma, więc filtr też ledwo tutaj był przykręcony.
Tylko to będzie lecieć.
Tak, trzeba uważać, bo zaraz spadnie olej, więc musimy podnieść miskę olejową.
Podnieść? Czekaj, to może tu nie chcę skapywać. Czy ja chcę zrobić?
Nie wiem, może ja sobie pójdę tam z drugiej strony.
Bo to jest ciężkie, może już to przeleję. To co już skapnęło.
Jak ty przylejesz?
Mam baniak pusty.
Z filtra skapnie jeszcze trochę oleju.
Cholera. Ja pierdolę, to leci.
Kurwa, wieje. Ja pierdolę, teraz tak napierdala tym wiatrem? Trzymaj, żeby on ci nie spaść do miski, bo chlupniak skurwesyn.
Dobra. Dobra. Dobra, trzymaj.
Mamy filtr.
Cieplutki.
Nowy filtr. Filtron. Musimy przesmarować uszczelkę. Smarowanie starym olejem. Piszcie w komentarzach, czy robicie też również w ten sposób, czy smarujecie nowym olejem.
To się odkręca w drugą stronę, nie?
Tak, tak.
Nie, czekaj, w drugą, w tą. Tak? Jak myśmy to odkręcili?
Tak, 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 chyba tak. O.
Tak, tak.
I tu wystarczy ręką na siłę po prostu.
Dokręcimy delikatnie, czekaj.
Dokręcamy go jeszcze kluczem dla pewności. Olej musimy zlać do bańki, żeby nie zanieczyścić gleby, środowiska.
O, patrz co zostało. Jakieś metalowe te chyba. Co to jest?
Ty kurde, nie wiem co to jest. W silniku jakieś zanieczyszczenia. Nie mam pojęcia. Wygląda jak jakieś mikroorganizmy.
<laughs> Wcześniej wymienialiśmy, nie stosowaliśmy płukanki i że to lubiało skapywać i cały czas skapywało. Widać, że tam zostawało jeszcze sporo oleju w silniku.
Mhm.
Że jednak płukanka działa i ten cały nagar wypłukuje.
Dokładnie tak. Przykręcamy korek oleju do miski olejowej.
Kurwa, coś ciężko idzie.
No to ciężko, bo dokręcasz.
No ale gwint się nie zjebał?
Najprawdopodobniej nie. Przecież szło gładko przed chwilą.
No szło.
Ale tyle tam zwoju gwintu musi zostać?
No to właśnie.
Ja bym to tak zostawił. Myślę, że wystarczy.
Nie odkręci się? Kurwa, już więcej nie idzie.
Ta idzie, tyle przedtem tak samo ledwo odkręcałeś. Dwa ruchy i kurde, <laughs> wór suchy. Kurde.
Ale nie, tak chłopie, masz na nagraniu, że ten zwój był?
No mam chyba, ale tak powinno być. Myślę, że jest dobrze zakręcone. Wlewamy sobie olej, tutaj jest 4,5 litra. W puncie wchodzi według producenta 2,8, ale pamiętajcie, zawsze starego oleju trochę zostaje, więc najpierw wlejemy sobie około 2 litrów i będziemy mierzyć bagnetem. Tutaj z boku jest podziałka co pół litra, więc musimy odlać sobie te 2 litry. Tak, do tej kreski i będziemy sprawdzać poziom.
Do tej kreski.
Lejemy.
Nie, do tej kreski, kurwa. Bo to jest pół litra, litr, półtora, dwa. Czy tu, nie?
No to tu.
Bo tu jest, przy tym jest litr, tu jest dwa. Czyli do tej kreski.
Dobra, no to do tej kreski. Mamy lejek, żeby nie polać. O, czyściutki olejek. Pięknie wygląda.
Jest 5?
No jest.
Czyli 2 litry wlaliśmy.
Dobra, wlane 2 litry.
Kurwa, jak zwykle problemy.
No nie trafisz do tej dziury?
Już, dobra. O, jest. Pojawiło się.
Jest, pojawiło się, dobra. Czyli...
Czyli dalej dobrze, czyli 2 litry i już się pojawia, to możemy uruchomić na chwilę silnik. Możesz powiedzieć to.
Mhm. Tak jest, uruchamiamy silnik.
Żeby filtr oleju się wypełnił olejem.
Pochodził 2 minutki, możemy zgasić. Sprawdzimy stan oleju i ewentualne braki dolejemy. Kurwa, trochę oleju pokapało. Nie użyłem lejka. Olejek jednak jest przydatny. Musimy dolać, bo po rozgrzanym silniku jednak wskazało nam trochę niski stan oleju. Jeszcze trochę, jeszcze trochę dolalibyśmy. Jak widać, płukanka zrobiła robotę. Prawie cała zawartość silnika została wylana, więc musimy dolać jeszcze trochę oleju.
2700?
No jakieś 2700 zostało wlane. Tutaj punto ma 2800. Myślę, że prawidłowo robota wykonana. Reszta oleju na dolewki. Punto ale zaskrzypiało. Punto dostały nowy olej. Jest zadowolone. Na pewno jeszcze posłuży długie lata. Widzę, że jedzie. Tak jakby przybyło z 20 koni. Silnik pracuje elegancko. Dostał nowego życia. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, subskrybujcie kanał, lajkujcie filmy i do następnego odcinka. Pozdro!
Kurwa, chuj z tego.